Czy życie na Cyprze dobrze cię traktuje?
Dobra, witam. Wiesz co, powiem ci tak, dobrze, no jestem cały czas w uderzeniu, nie ukrywam, że jestem lekko podłączony. Chciałem zacząć od tego, że cieszę się, Krystian, że zgodziłeś się w końcu ze mną zawalczyć, z tego względu, że
Dominik, Dominik,
To jest Dominik.
słyszałem.
Adrianku, Adrianku, Dominik najstarszy.
Dominik.
Dominik, ja pierdolę, to ile tych spuścizn, kurwa, jest nieudanych, do chuja. Powiem, powiedz mi, mam do ciebie jedno pytanie. Słyszałem, że jesteś mega obsrany walki ze mną i od tego się zaczęło, ale w końcu się zgodziłeś, jak usłyszałeś, że jestem w uderzeniu. Idźmy dalej. Mam do ciebie pytanie, tylko tak szczerze, no offense. Jak to jest być adoptowanym bratem i tym takim, kurwa, który cały czas próbuje być kimś, a nigdy mu nie wychodzi? Dostałeś walkę z piłkarzem, bo chciałeś się być jak brat, dostałeś totalnie w pizdę. Jak to jest żyć całe życie w cieniu brata i być bratem adoptowanym? Nie myślałeś o tym, żeby zmienić nazwisko na, nie wiem, no nie Pudzianowski na pewno.
No wiesz, Adrian, miło mi, że tak o mnie mówisz, nie? Ale powiem ci tak, że jestem najstarszy tego z rodziny i wiesz, no jak to powiem brutalnie, trzeba barw bronić rodziny.
No.
A dostałem z piłkarzem, to nie moja była wina, że bomba wtedy akurat przepaliło go w innej, bo się w co inne bawił.
Ale jaki, ale jakiej rodziny? Przecież...
I przepraszam, ja zrobiłem trzy rundy po trzy minuty i jakoś nie, to, że dostałem po pysku, ale nie, nie usiadłem, tlenu nie brakło, wyszłem i daliśmy radę.
No tak. Czy Krystian, bo mi się myli cały czas. Bo was jest kurwa chyba trzech, jest Mariusz, jest Krystian i ty jesteś Dominik czy Krystian, bo już mi się popierdoliło.
Dominik.
Dobra, powiedz mi, jak to jest na przykład wstawać rano, patrzeć w lustro i mówić tak. Jestem jebanym nieudacznikiem, je, żyję całe życie w cieniu brata, hańbię nazwisko Pudzianowski. Jak, jakie to jest uczucie, powiedz mi?
Wiesz, ja akurat nigdy się nie, wiesz, nie dałem sprowokować w różne tematy i zawsze patrzę w lustro, bo nikomu krzywdy nie zrobiłem, wiesz, kolego.
Ale ja cię nie prowokuję, to jest pytanie, nie obliżam cię.
A tutaj ty mówisz takie różne historie. Ciekawe to jest, ciekawe co mówisz, ciekawe skąd ty takie spostrzeżenia wziąłeś.
Ty, no a powiedz mi jedną rzecz, jak to się stało, że... Kurwa, ja nie rozumiem jednej rzeczy. Miałem walczyć na fejmie z twoim bratem w duecie Good Boys, twój brat był na zdjęciach, bo no mam, mam te zdjęcia, nie będę, bo Fame mnie prosił. Był na zdjęciach, był, no kurwa, już było wszystko dogadane, a na koniec się zesrał pod siebie i wstawia teraz swojego kurwa nieudanego i adoptowanego brata. Powiem ci szczerze, że wstyd. Uważam, że nazwisko Pudzianowski po ostatnich wydarzeniach zaczyna być powoli wstydem. Pierwsza kolej będzie taka, że zajmę się tobą i mam nadzieję, że twój brat w końcu znajdzie na, w tym nasterydowanym ciele miejsce na jaja, kurwa, wyciągnie je i w końcu będzie w stanie, będzie w stanie stawić się twarzą w twarz, bo powiem ci na ten moment jedną rzecz. A właśnie, pytanie do ciebie, ty też jesteś gejem jak twój brat? Bo na przykład z tego, co ja wiem, to twój brat lubi się z kolegami końcówkami stykać i to jest u was podobno normalne. Słysza, i na przykład do mnie też pisał sprośne rzeczy na Instagramie prywatnie. Syneczku, czekaj na tatusia. Takie powiem ci, że ja w pewnym momencie, no kurwa, nie ukrywam, że Kusiło mnie to i teraz pytanie jest takie, czy ty też lubisz się z kolegami końcówami stykać, ale z drugiej strony, ale poczekaj, Dominik, Dominik, ja, a, no dobra, czyli brat jest pedałem, no dobra, a powiedz mi jedną rzecz, jeszcze chciałem się tylko na koniec zapytać.
Nie, nie, ja jestem normalnym facetem, normalnym.
Z jednej strony byłbym, śmiem twierdzić, skoro jesteś adoptowanym bratem, to nie zdziwiłbym się, jakbyście się gdzieś tam wzajemnie podawali sobie do pysków. I teraz pytanie jest takie, czy to jest prawda, że jesteście gejami, że to u was to rodzinne?
Powiem krótko, zdania są podzielone.
A, no to cieszę się, słuchaj, w każdej legendzie jest zawsze ziarnko prawdy. No dobra, powiedz mi tak, Dominik, czy twój brat będzie cię wspierał w twojej walce, w twoich przygotowaniach, czy zostawi was tak jak zawsze? Bo oczywiście nazwisko Pudzianowski to jest takie nazwisko, każdy mówi, że to jest dobry człowiek, a na przykład miał też wiele historii, które nie do końca by o tym świadczyły. Na przykład to, jak jechali na mecz, obiecał sponsorowi, że na mecz dojedzie, a w trakcie wysiadł. Więc generalnie on ma wyjebane w Polaków.
Powiem tak, nic mi w tym temacie nie wiadomo, bo ja chodzę własnymi ścieżkami i nie buduję się na prestiżu Mariusza czy Krystiana, tylko sam sobie chodzę własnymi.
No, no raczej wątpię, bo... A wiesz, że ci, a wiesz, że na przykład, no nie do końca swoimi ścieżkami, bo wiesz, że wzięli cię tutaj tylko dlatego, że masz nazwisko Pudzianowski, a jak masz na imię, to każdy ma w piździe. Możesz być Dominik, Krystian, Marek, Michał, nikogo to kurwa nie obchodzi. Powiem ci, przyk-, przykre to jest. Powiem ci, z jednej strony ci współczuję, bo żyć w cieniu całe życie brata, być takim popychadłem, kurwa, żeby nawet twoje imię mylili. Ja przypuszczam, jeszcze kilka razy ci zapytam, jak masz na imię, a na koniec dostać
Dobra, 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 wystarczy, bo robi się powoli,
Dobra, ale Adrian, to,
białego kupona i alkoholika.
bo robi się powoli mały roast i...
to tylko po, to jest twój pogląd. Ludzie na coś innego zwracają uwagę. To jest tylko twoje zdanie, pamiętaj.
Ale na co, człowieku? Cieszę się, że chociaż wyglądasz jak on, bo siadając ci na mordzie i srając do niej podczas walki będę miał z tego czystą przyjemność.
Ale ja nie jestem nim, tylko jestem sobą.
Dominik, ty nie jesteś sobą. Udowodnię ci przez... Słuchaj, cieszę się, że mnie tam nie ma, ale następna konferencja, program będę. Mam tylko jedną nadzieję, że podpisałeś już kontrakt i z płaczem nie wybiegniesz z następnego programu i konferencji i że nie wycofasz się, bo z tego co wiem, to obsrane byłeś, obsrane gacie.
Dobra.
Boisz się zwykłego ćpunika i alkoholika, który ma wyjebane. Siedzisz teraz tam, ej, wiesz, nawet jak brat wyglądasz, stary, to jest, to jest przykre strasznie.
A mówiłeś, że jest adoptowany, widzisz, a jednak wygląda jak brat, więc jednak chyba nie jest adoptowany.
Cały... Ale właśnie o to chodzi, ale no to mówię.
Adrian, dziękujemy ci, stary, wystarczy nam na razie. Mogę się założyć, że nie pierdolniesz salto do basenu.
Dla widza.
Salta nie pierdolne, bo jestem, jestem najebany, Arek, nie prowokuj takich rzeczy, to dla mojego zdrowia.
Adrian, to jeszcze tak na sam koniec, takie ostatnie pytanie. Wiemy, że miałeś kończyć karierę, najszybszy powrót z kariery chyba od czasów Adama Soroko. Rozumiem, że nazwisko Pudzianowski tutaj skłoniło cię do powrotu.
Słuchaj, powiem ci tak, ja powiedziałem na sam koniec, że wrócę tylko na nazwisko Pudzianowski. Do końca nie wierzyłem, że to główienko, co tam siedzi, przyjmie tą walkę, ale w sumie jak mogę nasrać na dwóch naraz, to dlaczego nie? Kolejna rzecz jest taka, że będę kupował dom na Filipinach niedługo i każda gotówka się przyda. Każde sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy na, wiesz, na ziemi nie leży.